I hej widzowie, witam w już trzecim odcinku na tym kanale. I tym razem ja, no w sumie dzisiaj wrzuconym, tym razem ja komentuję grę Patryka.
No.
Chciał, wybrałem mu skina jakiego chciał, wszystko co chciał, więc zobaczymy, jak mu pójdzie.
Raczej słabo.
No. Tak ogólnie widzowie się... Nie rób tak, proszę tej emotki. Później dostaję prawo autorskie za to. Ja przez to później dostaję prawa autorskie. Tym razem ja skomentuję jego grę i zobaczymy, jak mu pójdzie. Przesuń sobie bliżej.
To mi przeszkadza.
Kurde, weź kliknij tu. Tak, solo. I tak teraz powinieneś działać. Masz teraz bliżej myszkę, teraz powinno ci lepiej być.
Nie, mi tam zwykle odległość myszki nie przeszkadza.
Tak ogólnie widzowie, Patryk gra po raz pierwszy.
Na kompie. Raczej na konsoli gram.
Tak, więc po raz pierwszy jego debiutancka gra na laptopie, aka komputerze, czyli w klawiaturce.
Ja będę botem. Będę udawać bota, żeby nikt mnie nie zabił.
Ale wiesz, że już nie ma w grze, więc będą cię wszyscy zabijać.
O, dobra, znalazłem myszkę. Tylko on ma taką czułość myszki nastawioną. O kurde. Dlaczego ty miałeś taką czułość myszki ustawioną?
Nie wiem, możesz przestawiać ją. Taka ogólna
Nawalamy kogoś.
Czekaj. Kliknij na tam, gdzie ja normalnie latam, na tą stację. Nie tu, trochę wyżej. O. O tak.
Dobra, się skapię. Musiałam sobie czułość u ciebie zmniejszyć, bo się nie dało grać.
Ogólnie pamiętaj, nie mów mojego imienia. Bo to później dowiedzą się na świat.
No, to leci.
Lecą na misterę.
No tak.
Nie, trochę niżej, przestaw się w dół całkowicie. I teraz.
To jest ciekawa lądownia. Dobra. Obróć się. Próbuj lądować na tym daszku z boku, albo wewnątrz. Teraz nie, o Jezu, słabo. Słabo, słabe lądowanie, tak trudne. Rozwal szafę i otwórz.
Nie.
I w dół, i kopnij. Wróć się. Zbieraj wszystkie te najlepsze. Legendarny pistolet, karabin.
Nie, kurde.
To weź za niebieski. Wymień za niebieski.
Ej.
Obróć się do drzwi, obróć do drzwi. Kucnij. Nie! Giniesz! Ja pierdzielę. Zmieniaj! Jezu Chryste.
Jezu.
Widzowie, jak on zginie, to ja nie pytam. Wejdź, zbierz lepsze bronie. Bo gówno na razie zebrałeś. Widzowie, ja w krytycznej sytuacji mu po prostu odbiorę kontrolę nad grą i po prostu zacznę ja grać, a nie on. Zabijaka.
Wyspa się pojawiła, czy...
Nie. Nie pojawiła się wyspa.
Nie, słyszałem jakby dźwięk, jak coś to raczej lądował.
Nie no tam.
Otwórz tą cholerną skrzynię!
No! F kliknij! No, teraz E. Oj, wymień shotguna.
Uuu! No, baby!
Biegnij na górę, bo tam jest jeszcze jedna albo dwie skrzynie.
Coś tu chyba jest.
Nie. Tu pociąg jedzie.
Ja słyszałem, jak coś tu jest.
Biegnij jeszcze dalej. Nie, tu nie znajdziesz już żadnej skrzyni ani broni.
Ale amunicja zawsze się przyda.
To będzie tam, powinno być jeszcze jakaś skrzynia. Jest skrzynka.
Hej!
To się przyda.
A, ja to w ogóle mam w ekwipunku.
Tak. Jezu, weź to zamiast tego zielonego pistoletu. Tak.
Ej, to jest... Nie.
Zbierz drewno. Podbiegnij tam. Nie, nie to kur... Jezu, Patryk.
Kurde, jestem imbecylem.
Co, obróć się, obróć się. I przy skrzynce leży drewno darmowe. No. Teraz zbierz amunicję od shotguna. No. Użyj tych jagódek. Za chwilę. Nie w tej sekundzie, za chwilę. Czekaj, najpierw coś sprawdźmy. Przesuń trochę w górę.
No, oj, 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 oj.
Kurde, Patryk. Daj na chwilę.
Nie, stój, czekaj.
Mówiłem, że jak w krytycznej sytuacji, to ja ci zabiorę.
To nie jest moim zdaniem.
Masz szczęście.
Nie.
Tak, to byłoby jeden z lepszych wyborów.
Nie mogę dalej. Dobra, ale budę to.
I teraz skacz.
O.
Spacja, nie kurde.
O.
Nie tam. W stronę bossa. Aha, medalion uciekł, okej. Nie obchodzi nas aktualnie medalion, tylko to, co się znajduje w domu ten. Między innymi skrzynie.
Może tak na wszelki wypadek?
Jezu! Chłopie! Co się kurde boisz?
O, ej, dwa.
Co się kurwa boisz? I weź to zamiast tego karabinu, te Uzi. Nie tego, tego drugiego. Legendaryk zawsze się przyda. Chyba że masz mi jeszcze Uzi do zebrania. Kurwa, skończyło mi się. Nie tu, ja pierdolę. Biegnij na górę, skocz. Dwa razy spację.
Tyle to ja wiem.
Tutaj masz skrzynię, rozwal tą ścianę. Szkurwa!
Wolę drzwiami.
Dłużej będziesz.
Ej, yo.
Teraz tu musisz F-ką rozwalić wszystko kilofem. Wiesz. Weź te Uzi zamiast swoich niebieskich. I tak.
Kogo słyszę?
Biegnij za chwilę i bijcie za chwilę. Ja nie mogę, no widzowie. Ja...
Ja nie umiem.
No tak. Za chwilę, teraz ja pokażę jak... Fuck, jak niską czułość musieli dać. Tak niską. Teraz widzowie.
Dasz mi potem jeszcze raz po prostu.
Ja nie rozumiem jak. Ja nie wiem. No jak nawet zrobi zmienić skina.
Dobra, dasz mi potem jeszcze raz.
A ja wam już dziękuję, widzowie, i do widzenia, papa. Pa.